Witam Was w kolejnej audycji. Jak zwykle podziękowania na samym początku dla wszystkich piszących, dzwoniących, spotykających się z nami. Rozpoczęliśmy już nowy rok, no pogoda troszeczkę nie sprzyja nam tym wyprawom, które teraz organizujemy, bo liczyłem, że będzie śnieg, że będzie mróz. No a jak jest za oknem, każdy widzi. Jednak rozpoczęliśmy już sezon, zapraszam do Rzeczki, zapraszam do Poznania, zapraszam do Gdańska. Plany na cały rok w zasadzie, każdy weekend, szczerze mówiąc, już jest praktycznie obsadzony. Czerwiec, lipiec, sierpień, no mamy mały problem, bo mamy już problemy nawet z noclegami dla ludzi, którzy się zgłaszają na te terminy. Do tego stworzyliśmy u Jacka w Rzece taką możliwość, że możecie sami się właśnie dobierać w grupy. Wystarczy, że podaję terminy, sami sobie dzwonicie. Grupy minimalne, 10-15 osobowe. Będę się starał teraz nie robić dużych, bardzo dużych grup, takich 50-60 osób, które zabieramy w teren. Dlatego robimy spotkania praktycznie co weekend, żeby każdy miał okazję przyjechać na takie spotkanie. Owszem, robimy dwa takie duże spotkania, które już teraz zaczynamy już od w zasadzie marca, to już 6, 7, 8 marzec i 20, 20, 22 marzec. Słuchajcie, są to spotkania z tego starego cyklu, który prowadziliśmy, no to jest w zasadzie na życzenie, żądanie Was, żeby z powrotem powrócić do cyklu Tajne Bronie Hitlera według Dariusza Kwietnia. I jedno właśnie z tych pierwszych spotkań w tym roku, które będzie się odbywało, będzie poświęcone tajnym broniom, planom, między innymi chcemy rozwinąć bardziej temat Heinricha Himmlera. Wszyscy mówili, że to jest nieprawda, że to jest głupstwo, że to jest kłamstwo. Zarzucono mi konfabulację, no jak w każdym innym temacie. Jednak pomoc przyszła do mnie teraz z najmniej spotykanej strony, spodziewanej strony, ale z najwyższej półki, z najbardziej potężnego państwa w Europie, czyli Niemiec. Słuchajcie, to nie byle kto wypowiada te słowa dotyczące islamu. Kiedyś mówiłem, że jeden z punktów Heinricha Himmlera zawierał punkt odnośnie armii brudasów, czyli islamistów. Powiedział to do Otto Skorzenego i nie wiem, dlaczego zarzucił ten temat Bogusław Wołoszański. Skąd wiem o tym temacie? W ogóle od Bogusława Wołoszańskiego. Z sensacji XX wieku o tym się dowiedziałem, no i później, mając okazję uczestniczyć w kilku spotkaniach z panem Bogusławem, nawet zadałem pytanie, o co tu chodziło. Sam powiedział, że plan Himmlera istnieje w formie spisanej, tylko my jako szarzy ludzie do niego nie dojdziemy, jakieś tam pojedyncze skrawki się wyrywają, jakieś pojedyncze strony z tego planu, aczkolwiek przekaz ustny został przekazany wielu, wielu, wielu tysiącom ludzi w sumie. Ci, którzy szkolili właśnie islamistów. To, co powiedziała Angela Merkel ostatnio, że islam należy do Niemiec. I to jest prawda, słuchajcie. Kto wyszkolił armię brudasów? Niemcy. Kto pierwszy nimi się zainteresował? Niemcy. Kto pierwszy zaczął wspomagać i wspierać islam? Niemcy.
Później do tego przyłączyli się Anglicy i Francuzi, ale było już za późno. Dlaczego? Bo oni mieli kolonie. Uważali ich za podludzi. Pierwszymi takimi najgorszej maści faszystami, no, ludźmi, którzy dopuszczali się ludobójstwa, to byli Brytyjczycy w swoich koloniach. Weźcie Indię, Pakistan, co oni tam wyrabiali. Anglicy zagłodzili kilka milionów ludzi, ale o tym się nie mówi. Stalin zamordował 20 milionów, owszem, straszny potwór. A to, że Anglicy wymordowali, zagłodzili Hindusów, o tym się nie wspomina i to jest wszystko cacy. Ale jednak Angela Merkel, to co powiedziała, że islam należy do Niemców, potwierdziła dla mnie istnienie planu Heinricha Himmlera. To, co teraz się dzieje w Europie, zwróćcie uwagę, najazd, odwrót ludzi od chrześcijaństwa, wstępowanie na łono islamu. No to jest przerażające, to jest straszne, mamy problem i mamy się czego bać. Jedni islamiści się od tego odcinają, że oni z tym nie mają nic wspólnego, że to ich nie interesuje, ale jednak wiara w Allaha, to co oni propagują, to co robią, islam, to jest jedna wiara. I oni są zjednoczeni w tym, co robią, bo oni w to wierzą. I tu ukłony w stronę pani Angeli Merkel, jadą teraz po niej jak po burej kobyle, ale niestety wyraziła opinię i zdanie wielu, wielu polityków niemieckich, francuskich przede wszystkim teraz, bo Francuzi też zaczynają już wojnę z islamem, tylko Francuzi wiadomo jak to Francuzi, dużo nakrzyczą, dużo nakrzyczą, a mało zrobią. Wystawią niejedno państwo do wiatru, prawdopodobnie my będziemy złożeni na stosie, jak to zawsze bywa, ale jednak pani Angelo Merkel, bardzo dziękuję za te słowa, że islam należy do Niemiec. Wracając do naszych spotkań. Właśnie jedno ze spotkań marcowych będzie poświęcone temu tematowi. Słuchajcie, postaram się zaprosić kilka osób. Może mi się uda z Kowar zaprosić autentycznego imama. Takiego islamskiego, który jest za tym, żeby w Kowarach wybudować meczet, bo w Kowarach stacjonowała dywizja Handschar, jest na to coraz więcej dowodów, jest na to coraz więcej pisanych słów. Na początku, kiedy powiedziałem, że dywizja Handschar stacjonowała w Kowarach, to się ludzie w głowę pukali. Bo tam były tylko dywany, bo tam była kopalnia, jakaś kopalnia, bo tam uran, no do tego krzaczyna, jakiś obóz i to wszystko. W momencie, kiedy zrobiłem trochę szumu, nie mając na to żadnych dowodów, tylko słowa, przekazy kilku wariatów. Każdy pukał się w głowę, a teraz zrobił się wielki szum. I tutaj właśnie też do ludzi, którzy mnie tam atakują, że nie mam wiedzy merytorycznej, że nie znam wielu faktów. Taka jest prawda. Ja nie jestem zawodowym historykiem. Nie mam niejednokrotnie żadnej wiedzy na temat danego obiektu, w którym się znajduję, technicznej. Nie wiem, ale mam opowieści ludzi. Przeważnie do miejsc, w których jeżdżę, to wcześniej ktoś się ze mną kontaktuje i mówi: panie, tu było to, tu było to. Ci ludzie, którzy tam pracowali, zwykli pracownicy, też nie mają zielonego pojęcia, w jakich zakładach pracowali. Słuchajcie, znam setki ludzi, no to już mogą być nawet tysiące ludzi, z którymi rozmawiałem na terenie całej Polski, opowiadają mi niesamowite rzeczy o wszystkich niemieckich kombinatach, które sprowadzają się do eksperymentu. Do dziwnych jakichś konstrukcji, do jakichś tajemnic o mordowaniu więźniów, którzy pracowali przy napełnianiu skrzyń albo przy budowanie jakiejś hali, przejść, potem całe te komanda były mordowane. Dane techniczne ja zostawiam technikom, suche dane techniczne zostawiam dla nich, bo mnie to nie interesuje. Nie interesuje mnie, ile cementu poszło, ile poszło tego, jaki inżynier tam pracował. Mnie interesują tylko i wyłącznie opowieści tych szaleńców. Ja na tym bazuję. To jest właśnie Riese inna rzeczywistość. Ja nie jestem zawodowym historykiem i jestem tutaj tak z jednej strony podbudowany atakiem jednego z zawodowych historyków z Krakowa. No, człowiek poświęcił wiele lat na naukę, a teraz poświęca czas w internecie, żeby udowodnić moją niekompetencję. A ja cały czas powtarzam, nie jestem zawodowym historykiem i z tym panem nie będę w żaden sposób konkurował. Tylko ten pan robi prelekcję i na prelekcję do niego przychodzi 10-15 osób, a robi Dariusz Kwiecień jakieś spotkanie i przychodzi 70-100 osób. Czyli ludzie co? Są wszyscy otępiali, wszyscy są głupi i wszyscy chcą słuchać szaleńca? Ktoś ostatnio powiedział, że jestem taką reinkarnacją Adolfa Hitlera, że poruszam za sobą jakieś tam masę debili. No to przepraszam, czy wszyscy ci ludzie, którzy do mnie piszą, którzy interesują się tym, są debilami? Czy ten człowiek, który wypisuje takie rzeczy, jest może troszeczkę zazdrosny i nie wie, jak swoje słowa wyrazić? Także te nasze spotkania marcowe będą właśnie pod tytułem Tajne bronie Hitlera według Dariusza Kwietnia. Jednak wcześniej organizujemy spotkanie w Poznaniu na Strzelnicy. 31 stycznia, to jest sobota, o godzinie 10 spotykamy się na Strzelnicy w Poznaniu. Później idziemy oczywiście na Cytadelę i na forty. W niedzielę robimy sobie wycieczkę po fortach. W niedzielę omijamy Cytadelę, jedziemy na Maltę, będziemy na Malcie. Jeżeli uda nam się załatwić, będziemy na lotnisku. Może uda nam się wejść do starych hangarów na lotnisku na Pławicy. Jeżeli ten człowiek wywiąże się z tego, co nam obiecał. No i później kolejne spotkanie robimy w lutym, 28 lutego w zasadzie, w sobotę też po raz kolejny spotykamy się na Strzelnicy. Wszystkie te informacje znajdziecie na blogu. Jednak takie największe spotkanie, które organizujemy, już zgłosiło się parę dziesiąt osób, to jest 14-15 luty Gdańsk. Słuchajcie, spotykamy się pod pomnikiem Neptuna, przechodzimy sobie ulicą Długą, będziemy w Nadporciu, przejdziemy sobie przy kanale. Jest parę osób, które znają kamienice, na których jest masa symboli. I tu w ten deseń uderzamy, żeby nie było, że organizujemy jakąś manifestację, że będzie cokolwiek, jakaś wielka, wielka impreza. Idziemy szlakiem właśnie tego okultyzmu gdańskiego. Później idziemy na forty i tu jest znowuż, na fortach nie ma nic, bo to są forty stare, międzywojenne, pruskie, co tam oglądać. A no właśnie, na tych fortach według opowieści szaleńców Niemcy przeprowadzali jakieś eksperymenty. Coś ganiało po podziemiach. Historie, legendy po II wojnie światowej są pełne opowieści o wilkołakach grasujących po Gdańsku. To samo mamy we Wrocławiu. Słuchajcie, i teraz kolejna sprawa, potwierdzenie tego, co ja mówię od lat, podziemia Wrocławia. Już nie będę pokazywał palcami, bo już naprawdę ręce opadają. Teraz kolejna Kolejna budowa. Budują znowu jakiś potężny wieżowiec. Rozkopują potężne podziemne hale. Nikt nie wie, co to jest. Stawiają Sky Towera, potężne podziemia. Robią dworzec główny, rozpruwają wielkie podziemia, wielkie schrony, wielkie podziemne szpitale i co, one nie były ze sobą ciągiem komunikacyjnych jakichś tuneli połączonych? I ktoś mi powie, Wrocław nie miał podziemi. No przepraszam, no ręce opadają w tym momencie. Od wielu lat szabrownicy łażą po podziemiach, wyciągają różne fanty. Myślicie, że rynek wrocławski właśnie fantów z II wojny światowej skąd jest? Bunkier na wyspie. Wystarczy odejść tylko od dworca głównego troszeczkę. Dyskotekę tam zrobiono, ale no niestety nie zatarto wszystkich śladów, że to był jeden z największych schronów. Kopuła i filtr jeszcze wystają do dzisiaj. Ktoś powiedział więcej filmów terenowych. No dobrze, pokazałem wam tyle rzeczy. Nie jestem w stanie wszystkiego kręcić. Nie jestem w stanie, bo za każdym razem coś pokazuję. No jest zero echa. Po prostu w takich audycjach jak teraz staram wam się w krótkim skrócie przedstawić to, co się dzieje, to, co robimy. Będąc teraz, słuchajcie, w Poznaniu, w Bydgoszczy, byliśmy na tym Dagu. Od razu się pokazały negacje, ale z drugiej strony zgłosiło się kilkanaście osób, które mówią tak, panie Darku, mój dziadek tam pracował, mój dziadek o tym opowiadał i mój dziadek opowiadał o tym. I to jest dla mnie historia. To są dla mnie historie Bydgoszczy. Będąc u Tomka, będąc Tomkiem, włócząc się po Bydgoszczy, tak samo mieliśmy możliwość rozmawiania z różnymi ludźmi. On ma restaurację, przychodzą do niego różni ludzie, pytają. Tomek stworzył taki zalążek, nie techników. Nie techników, którzy przychodzą, gadają, siedzą, potrafią przy jednym piwie przesiedzieć w jedną noc i rozwodzić się nad jakąś jedną śrubką. Nie o to chodzi. Spotykają się ludzie, którzy dzielą się swoimi opowieściami. Później Warszawa. No to już jest temat dla mnie rzeka. Nie jestem w stanie jeździć na przykład, chociaż mam do Warszawy najbliżej w sumie. Mógłbym być co tydzień w Warszawie na spotkaniach. Jednak te wszystkie opowieści ludzi, tych, którzy przeżyli powstanie, ich dzieci, które przeżyły powstanie, te najbardziej, najbardziej niewyobrażalne przeżycia i opowieści nie interesują dyrekcji Muzeum Powstania Warszawskiego. Nikogo to nie interesuje. To znaczy nikogo. Jest, nie wiem, czy jakiś odgórny zakaz, przykaz, żeby nie brać pod uwagę takich opowieści. Żeby nie brać tego, tak jak kiedyś mówiłem wam na podstawie książki Płonące Lazarety, o tym, jak własowcy wchodzili, Ukraińcy do podziemi, jak pacyfikowali kanały i piwnice. Zawsze w momencie, kiedy wchodzili, zawsze było słychać wicie wilka. Było rozszarpywanie ludzi przez psy. Były specjalne komanda, które były wyposażone w owczarki niemieckie i inne hybrydy psie, które atakowały ludność cywilną. Także to są opowieści, których no, historycy nie chcą słuchać. To znaczy nie chcą ich powielać, bo po pierwsze tu jakiś pan z dyplomem naraża się na szwank, a po drugie sponsorzy, którzy sponsorują dany ośrodek, za chwileczkę się wycofają z czegoś takiego. Jednak to, co miało miejsce w Niemczech, że obóz Bergen-Belsen.
Będzie zasiedlony teraz przez emigrantów. No słuchajcie, do czego to dochodzi? To jakby budynki koszarowe Auschwitz, bo one się nadają do zamieszkania. Puścić teraz dla bezdomnych. Zebrać ulicy z miasta i wpuścić do Auschwitz, do Oświęcimia, do byłych budynków koszarowych. No to przecież to ręce opadają. Za chwileczkę po prostu w ten sposób pamięć zostanie o tym zatarta. Tak samo zagraniczne formacje SS, słuchajcie. Tą książkę prezentuję już wam po raz kolejny. Bo ktoś mi ostatnio powiedział, że to jest nieprawda, że nie było Łotyszy, nie było Litwinów, nie było Białorusinów, nie było Ukraińców w formacjach niemieckich. Nie było zagranicznych formacji, że to jest żydokomunistyczna propaganda. I tu chciałem tylko pokazać parę symboli, znaczy emblematów tych formacji i za chwileczkę będziecie mogli sobie znaleźć każdy legion po legionie. Będziecie mogli sobie znaleźć tych siepaczy i poczytać sobie, kim oni byli. To był dumny naród litewski, łotewski, białoruski, ukraiński, który przy boku wielkich Niemiec chciał odtwarzać, znaczy tworzyć nową rzeczywistość. Całe szczęście, że druga wojna skończyła się jak się skończyła, bo naprawdę nas Polaków by już nie było. Tyle nacji, słuchajcie, ja sobie nie zdawałem sprawy, że tyle nacji w Europie nas nienawidzi. Że w każdym narodzie znajdziemy nacjonalistów, którzy chcą rezać Polaków. Słynne powiedzenie właśnie Łupaszki, budiem rezać Polaków, lachy. Budiem rezać lachy. Co się działo w Bieszczadach? Łuny nad Bieszczadami, szeregowiec Kaleń. Pooglądajcie sobie te filmy. Poczytajcie te książki. Zobaczycie, jak nas kochają Ukraińcy. Jak my kochaliśmy inne narody. I jeszcze tutaj tak zwany Legion Bałtów, bo ktoś mi powiedział, że to jest nieprawda, że Bałtowie nie istnieli. To byli Łotysze, jedna z najbardziej brutalnych dywizji, formacji, która znajdowała się w szeregach niemieckich. Sam Heinrich Himmler jeździł specjalnie do nich i ich odznaczał. No jak zwykle nie zaznaczyłem, ale jeszcze zaraz dojdziemy do tego, gdzie oni byli. I słuchajcie, każdy kraj nadbałtycki przy boku wielkich Niemiec chciał tworzyć swoje państwo. W momencie, kiedy tylko Niemcy wkraczali na dane tereny, od razu znajdowali się miejscowi nacjonaliści, którzy wstępowali w szeregi Niemców. Słuchajcie, ilu było? 10, 15, 20? A tam dziesiątki tysięcy ludzi służyły w ich szeregach. Dzisiaj zamieszczę wam też zdjęcie, to będzie na blogu do obejrzenia materiał o jednym z fińskich bohaterów narodowych, który zostaje później wzorowym SS-manem, a na końcu swojej kariery jest jednym z najlepszych Navy Sealsów. Amerykanie go werbują w swoje szeregi, znając doskonale Europę Wschodnią, działa na terenie Europy Wschodniej, dokonuje największych, największych zbrodni. Łotwa, proszę bardzo, to była dywizja łotewska, bardzo dużo Łotyszy przeszło na stronę niemiecką. Słuchajcie, w 1939 roku Polacy, którzy szukali schronienia na Litwie, Łotwie, wpadali po prostu w łapy nacjonalistów i tam się z nimi rozprawiali miejscowi. Tylko że wtedy chciałem zauważyć, że to były tereny Związku Radzieckiego. Żeby ktoś mi potem nie zarzucił. Proszę bardzo, tu jest wzmianka o Bałtach.
A jak sobie poczytacie stare baśnie, Bałtowie kim byli? Należeli do państwa polskiego. Byli Rybitwy, byli Bałtowie, to były narody polskie kiedyś. Później nie wiem dlaczego to się prawdopodobnie, gdyby Kaszubi nie zostali wchłonięci przez Polskę, tak samo by było oddzielne państwo kaszubskie. Tak samo Bałtowie, Litwini, Łotysze. I mało tego, słuchajcie, jaka wiara była obowiązująca na tych terenach. Ilu do dzisiaj na Litwie i Łotwie jest islamistów? Zadawaliście sobie kiedyś takie pytania? Ilu mamy islamistów za wschodnią granicą? Cała Turcja. Później wszyscy Turcy, którzy zostali w Polsce po wojnach polsko-tureckich, ci, którzy się osiedlili za czasów Kazimierza Wielkiego, którzy mieli prawo osiedlania się tutaj, jeden naród wielu, wielu języków. Słuchajcie, ilu my mamy islamistów na naszym terenie? Znam kilkudziesięciu z nich. Oni z tym islamem brudnym, o którym teraz mówimy, co podkładają bomby, mordują, obcinają ludziom głowy, nie mają nic wspólnego, bo oni się nazywają polskimi Tatarami. Ale ich korzenie niektórych wywodzą się z Krymu, z Tatarów krymskich. I oni są islamistami. Czy wy sobie zdajecie sprawę, ile od zawsze w Polsce było tych, nie cerkwi, tylko meczetów? Cała wschodnia granica, słuchajcie, jest tym usiana. Na przykład rozmawiałem teraz z człowiekiem, jak byliśmy w Bydgoszczy. Mało tego, jak się spotkamy, nie wiem, czy mogę tak oficjalnie powiedzieć, ale jak się spotkamy w Gdańsku, spotkamy wnuczkę Tatarów krymskich, która nas będzie oprowadzała właśnie po Gdańsku. I też jest islamistką. I na przykład słowo isulman, bo ktoś mi ostatnio powiedział, co ja pierdzielę, o czym ja mówię. Isulman po ukraińsku to znaczy muzułmanin. Isulmanie to są muzułmanie i na przykład nieraz jak rozmawiacie z kimś, padnie takie słowo, to nie kojarzycie, że isulmanin to muzułmanin. Słuchajcie, tak na zakończenie jeszcze raz, jakbyś pokazała ten kalendarzyk, każdy, w to jeszcze na pewno wrzucimy, no tak żeby było, że jest taki plan, nawet podręczny mam. Wrzucimy to, wszystkie informacje będą na blogu, tak jak mówię. W marcu robimy, zaczynamy cykl tajnych broni Hitlera według Dariusza Kwietnia. Co weekend praktycznie robimy wyjazdy, znaczy wyjścia terenowe, piątek, sobota, niedziela, dzwonić do Jacka. Jest, powiem tak, zostało bardzo mało wolnych terminów. Dzwonić i pytać się, jakie są wolne terminy, słuchajcie, na spotkania i wyjścia z Dariuszem Kwietniem. Bo ja nie jestem w stanie, bo bym musiał mieć zapisany cały notes, cały kalendarz. Słuchajcie, jak już się ociepli, jak dni będą dłuższe, to na pewno przez wszystkie dni tygodnia będzie można mnie spotkać w terenie. A naprawdę trasy przygotowaliśmy bardzo bogate. Chcemy przejść, tak jak powiedziałem, w tym roku chcemy ruszyć byłymi starymi szlakami turystycznymi. Okazało się, że nie możemy tego zrobić. PTT, jakieś inne organizacje trzymają na tym łapę, żeby oficjalnie używać w naszych określeniach, że robimy taki a taki rajd. To są ciężkie pieniądze, dziesiątki papierów do wypełnienia. Do tego momencie, kiedy zaczęliśmy się tylko lekko interesować, okazało się, że jest kilkanaście osób w Polsce, które muszą wyrazić na to zgodę i które muszą zweryfikować trasę, a za to chcą duże pieniądze. Także nie jesteśmy w stanie tego zrobić, aczkolwiek będziemy sobie chodzili tymi szlakami zapomnianymi.
Niechcianymi. Polnymi drogami będziemy chodzili, drogami leśnymi, żeby nikt nam po prostu nie zarzucił, że niszczymy runo w parkach narodowych. Bo słuchajcie, powstaje coraz więcej parków narodowych, coraz więcej lasów zostaje zamykanych. Słuchajcie, ja urodziłem się w Sudetach, ja się wychowałem w Górach Sowich, a teraz gdzie nie pójdę, są same tabliczki Park Krajobrazowy, Sudecki Park Narodowy teraz ma powstać. Słuchajcie, za tym idą ciężkie pieniądze. Bo jak się tworzy coś takiego, trzeba stworzyć struktury za to odpowiedzialne. Także każdy potem za to bierze ciężkie pieniądze. I w ten sposób zamyka się ludziom wiele terenów leśnych. A w tym momencie co się prowadzi na takim terenie? Niekontrolowaną zrywkę drewna. Nie rozumiem, jest park krajobrazowy, jest park narodowy, a tam pracuje z 50 drwali i ciężkie maszyny do obróbki drewna. Także dla nas jest zamknięte, dla zwykłych mieszczuków, a ktoś na tym sobie trzepie ciężki biznes. Także ten rok, słuchajcie, będzie poświęcony wielu, wielu tematom, jeżeli nam się uda chociaż część zrealizować, tak jak w zeszłym roku. Bez jakichś tam wielkich pomp, bez jakichś wielkich dokumentacji papierowych, bo takich nie mamy. Ale przyjeżdżają ludzie i opowiadają nam swoje historie. I to jest dla mnie najważniejsze. Że przyjeżdża do nas człowiek, który ma 84 lata i opowiada, jak nie to, że był więźniem, tylko pracował na terenie obozów Gross-Rosen. Przychodzili ze Strzegomia normalnie do pracy, opowiadali o więźniach, opowiadali o wszystkim. Opowiadał, jak ludzie, Niemcy, którzy w Strzegomiu mieszkali, podjudzali więźniów obozu, namawiali do ucieczek. Potem łapano takiego więźnia, przeważnie go mordowano, odstawiano go do obozu i w tamtych czasach za człowieka płacono 150 Reichsmarek. To są dla mnie bardzo ciekawe historie, a takich historii naprawdę mamy bardzo wiele. Także chciałem dzisiaj zakończyć tą krótką audycję. Na blogu, słuchajcie, ludzie, którzy będą zainteresowani, osoby, które będą zainteresowane wyjazdami, na pewno będzie zamieszczony pełen terminarz wszystkich wyjazdów. Także dziękuję Wam za uwagę i do usłyszenia.